Podcast Spotkania z Przyrodą to nie tylko słuchaczki, słuchacze, patronki, patroni, goście, ale to też partnerzy poszczególnych odcinków, ale też partnerzy tacy długofalowi. Do tych zaliczają się z pewnością wydawnictwo Paśny Buriat. Tutaj szczególne ukłony dla Piotra Brysacza i Doroty Filipiak. Bardzo Wam dziękuję. Cieszę się, że też książki buriatowe mogą iść również w eter mojego podcastu. Taka długofalowa współpraca to Uniwersytet Przyrodniczy w Poznaniu, profesor Piotr Tryjanowski. Dziękuję, Piotrze, doceniam. Ale też Iwona Cieślik, rzecznik prasowy Uniwersytetu, która dba o to, żeby newsy ze świata nauki, ciekawostki też mogły do Was docierać za moim pośrednictwem. Super sprawa. Wydawnictwo Copernicus Center Press. Jedną taką rozmowę już słyszeliście pod szyldem tegoż właśnie wydawnictwa. Kolejna się szykuje i będzie niebawem. No i na razie takie pojedyncze, epizodyczne akcje, ale może przerodzą się w jakąś stałą współpracę. Wydawnictwo WAB z grupy Foksal i wydawnictwo Świat Książki. Wszystkim Wam bardzo dziękuję za to, że zgodziliście się przyjść do mnie małego i dzięki temu, że otworzyliście się na współpracę w cudzysłowie z podcastem, po prostu możemy mówić o wspaniałych książkach, głównie przyrodniczych, ale to dzięki Wam. Doceniam, bardzo dziękuję.